Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, co się zmieniło po aktualizacji w Fortnite, po aktualizacji 2.20.40. To nie wszystko, pokażę wam wszystkie nowe rzeczy w nowym sezonie, mapa, skiny, ogółem, naprawdę bardzo dużo rzeczy. I jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja już bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Więc może bez zbędnego gadania przejdźmy do pierwszej rzeczy, czyli nowy skin FNCS-owy do kolejnego sezonu. Wiadomo, były już różne skiny do FNCS-ów, od 16 sezonu wprowadzono te skiny, wyglądały one tak, a ten najnowszy skin będzie wyglądał o tak. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba, mi się podoba. Kolejnym tematem jest nowa mapa. Nowa mapa będzie wyglądała, mam jakby dwa wyglądy mapy. Pierwszy wygląda o tak, drugi wygląda tak. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, który wam się bardziej podoba. Mi szczerze bardziej, tak mi się wydaje, że bardziej realistyczny będzie ten drugi. Nie wiem jak u was, dajcie znać w komentarzu. A my przechodzimy do kolejnego tematu. A więc kolejnym tematem będzie nowy starter pack na nowy sezon. Starter pack prezentuje się tak. Są dwa typy. Pierwszy mi się wydaje, że będzie tak bardziej na ratowanie świata. Ten drugi bardziej niżej. Mi się wydaje, że przejdzie właśnie jako starter pack. Nie wiem jak u was. Moim zdaniem tak powinno być. Dajcie znać w komentarzu. A kolejnym tematem będzie Fortnite i współpraca z Marvelem. Oni będą wypuszczali po prostu komiksy Fortnite Marvel. Może będą znowu darmowe nagrody. Tego nie wiem. Tak samo jak było z tą Harley Quinn. Tam dawali po prostu kody. Może będzie tak samo, nie wiem. Zobaczymy. Teraz taka mniejsza troszeczkę informacja, taka już mała. Tutaj są właśnie rzeczy wprowadzone po aktualizacji 20.40. Kolejnym tematem będzie event. Event oczywiście odbywa się 3 czerwca o godzinie 22. Dam screeny po prostu jakby najprawdopodobniej jak będzie wyglądał event. Za dużo informacji niestety no nie wykryłem, po prostu nie mam, ale mam screeny, więc <clears throat> no. Dajcie znać w komentarzu, czy będziecie na evencie. Ja oczywiście będę. Będzie stream z eventu, więc jak was na przykład nie wbije do eventu, zapraszam na Twitcha Simohehe. Link w opisie. Kolejnym tematem będzie karnet bojowy na nowy sezon. Dam wam parę zdjęć najprawdopodobniejszego karnetu bojowego na nowy sezon.
Są cztery zdjęcia, najprawdopodobniej mi się wydaje, że karnet będzie ze zdjęcia drugiego, nie wiem, tak mi się jakoś wydaje. Dajcie znać w komentarzu według was, który najbardziej. No według mnie ten drugi chyba jest najbardziej najprawdopodobniejszy. Dajcie znać w komentarzu, a my przechodzimy do już ostatniego tematu. Ostatnim tematem będzie nowy styl do lekcji. Wyświetla wam się na ekranie jakby styl. To będzie nowy skin. Najprawdopodobniej to będzie skin po prostu w sklepie do kupienia za 1200 fodolców. Szczerze, nawet może go kupię. Zobaczymy, albo może rozdam widzom na streamie. Simohehe widzowie, zapraszam. To tyle z newsów dzisiejszych. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Tego typu filmy wam się podobają. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu. Stawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. I wbijajcie oczywiście na Twitcha Simohehe, link w opisie. I zapraszam na Twittera, też link w opisie. To tyle, siema, dzięki za oglądanie.